Dzień dobry moi drodzy. Kolejne nagranie i kolejny sprzęt jest już u nas. Tym razem jest to decybelomierz S T sześć osiem dwa cztery firma Smart Sensor. I już tutaj zabieramy się, zobaczymy co i jak. W środku, jak widzicie, mamy tutaj twarde etui, więc fajnie. Mamy sam miernik, jakieś instrukcje, zobaczymy. Jest instrukcja po angielsku, więc to ok. Z jednej strony jest specyfikacja, więc to się przyda. No i sam miernik wygląda następująco. Dlaczego mówię, że bardzo się cieszę, że już dotarł do nas, ponieważ akurat to urządzenie bardzo mi się przyda przy wielu sprzętach. Patrząc na budowę, jednej rzeczy mi tutaj od razu powiem brakuje. Brakuje mi tutaj gdzieś uchwytu na statyw, bo fajnie byłoby go umieścić, żeby nie trzymać go w ręce i skierować go właśnie w kierunku tam, gdzie będziemy mierzyć, ale ja myślę, że pokuszę się o po prostu wydrukowanie jakiegoś klipsa z gwintem właśnie statywowym. Dobra, i tutaj od razu, jak widzicie, jest z tyłu klapka, nie ma baterii w zestawie, więc musimy się tutaj posiłkować własnymi zapasami. I jedziemy w takim razie. Trzy baterie, trzy paluszki małe, A A A i wkładamy, zobaczymy. Tu jest tak, tu jest tak. I w ogóle powiem, powiem Wam, że jest to e, no oczywiście produkt chiński, link będzie tradycyjnie w opisie, ale jest to producent, który jest potentatem, jeśli chodzi o urządzenia pomiarowe. Więc tych filmów będzie jeszcze trochę, bo tych sprzętów do nas troszkę dotarło. Dobra. Jest. Włączamy. Dobra, działa. Wyświetlacz, jak widzicie, mega czytelny, bo jest on po pierwsze duży i podświetlenie ma tylko, tylko, tylko cyferek, a całe, cała reszta wyświetlacza jest czarna, więc naprawdę jest to mega czytelne. Mega czytelne. Tutaj mamy przycisk, przycisk Hold, więc tak jak teraz przycisnę, mamy, maksyma, mamy pomiar zatrzymany ten czasowy.
Później mamy F S, mamy, czyli to jest fast and slow. I jest tutaj pomiar fast, to jest co bodajże chyba sekunda. Już sobie sprawdzę. Co sekundę, a tam jest chyba co... Ja, czekajcie, czekajcie, już patrzę. E, tak, co sekunda, a ta fast, tryb szybki, to jest jedna sto dwudziesta piąta milisekundy. Dobrze, czyli tutaj zmieniamy. Pojawia się slow, to jest co sekundę, i fast, bardzo szybkie zmiany. Max, czyli tutaj to jest jako rec, hmm, czyli rekord minimalny, maksymalny. Kolejny przycisk na dole, ten run, czyli range, zakres. Teraz mamy trzydzieści osiemdziesiąt, widzicie te dwie cyferki. Zmieniamy czterdzieści dziewięćdziesiąt, pięćdziesiąt sto, sto dziesięć, sto dwadzieścia i maksymalna, maksymalny zakres pomiarowy to jest sto trzydzieści decybeli. I teraz tutaj jest pełen zakres trzydzieści sto trzydzieści. I jednostki, decybele. No, wracamy do decybeli, bo, bo tym się tutaj posługujemy. Po dziesięciu minutach miernik się wyłączy. Tutaj mamy nasz mikrofon. Tak to wygląda. Jest też ten protektor yy, przeciw, powiedzmy, wietrzny. Ten kapturek. To jest pianka taka zwyczajna. Tutaj nie, nie jest jakiś specjalny żaden materiał. I tyle. Całość wykonana estetycznie z tworzywa. To jest takie troszeczkę gumowane to, to czarne tworzywo, więc kiedy chwycimy go w dłoń, raczej nie powinno nam się to wyśliznąć. Wyłączamy przycis-, przyciśnięciem. No i teraz, kiedy nie będę nic mówił, jestem ciekaw, zobaczymy. Zmienimy sobie tylko zakres na ten najmniejszy. O, ale jest tak cicho, że poniżej trzydziestu decybeli. No i bardzo dobrze. No i bardzo dobrze. Dobra, tyle na dzisiaj. Ten miernik zobaczycie jeszcze w wielu filmach, gdzie będę właśnie starał się nim posługiwać i mówię tutaj, na pewno wydrukuję sobie klips taki malutki do małego statywu i wtedy jedna ręka będzie oczywiście wolna, a też nie będzie wtedy, chociaż nawet widzicie, kiedy